ChatGPT Cię oszukuje, jeżeli na to mu pozwolisz. Używasz czatu i myślisz, że na pewno przedstawia Ci sprawdzone informacje. Wszystkie teorie, cała wiedza, którą tam otrzymujesz, jest na 100% taka jak trzeba, bo mądrze to wszystko brzmi i też często czat popiera to wszystko jakimiś konkretnymi argumentami. Jak jest w rzeczywistości? No nie jest już tak kolorowo, bo czat często będzie zmyślał fakty, zmyślał dane i odpowiadał w taki sposób, żeby wybrnąć z danej sytuacji i brzmieć jak najbardziej mądrze. To jest duża pułapka, jeżeli podejdziemy do tego zero-jedynkowo i wszystko, co otrzymamy, będziemy po prostu brać za pewnik. Jednak można to wszystko nieco odwrócić, zmienić i wprowadzić pewne zmiany w korzystaniu na przykład z czata GPT i będzie to działało o wiele, wiele lepiej. I o tym właśnie będzie ten odcinek. ChatGPT nie zna prawdy, nie szuka konkretnych faktów, bo to model językowy, który generuje najbardziej prawdopodobne ciągi słów na podstawie tego, co widzi w danych treningowych. Może brzmieć pewnie, może brzmieć mądrze, konkretnie, ale równie dobrze, co ważne, może wymyślić cytaty, wymyślić fakty, nawet książki, autorów, ludzi, postaci, żeby to wszystko pasowało do danego kontekstu. I to nie jest złe. Po prostu, jeśli tego nie wiesz, to jest wtedy złe. Ale jeżeli masz tego świadomość, to możesz wykorzystać to na swoją korzyść. Bo jeżeli szukasz rzetelnych informacji, zawsze musisz w promptach napisać wprost. Odpowiedz zgodnie z faktami. Nie wymyślaj i napisz, jeżeli czegoś nie wiesz. To zwiększa prawdopodobieństwo realnych odpowiedzi. Ale, co bardzo istotne, i tak nie możemy ufać temu, co otrzymamy w 100%. Zawsze informacje, które muszą być faktami, musimy weryfikować później sami i sprawdzać. Często w czacie i różnych modelach językowych jest dopisek na dole, że czat może się mylić, popełniać błędy. I to jest naprawdę kluczowe. Warto dopisywać w prompcie to, co powiedziałem wcześniej, ale warto mieć ten taki filtr, że fakty zawsze należy weryfikować. ChatGPT może kłamać, oszukiwać i na przykład symulować emocje i relacje.
Może pisać jak twój przyjaciel, coach, terapeuta, może wspierać cię, poklepywać po plecach i rozmawiać z taką czułością. Ale to symulacja językowa. Taka sztuczka. AI nie czuje. Nie wie, co to empatia, nie wie, co to radość, nie wie, co to cierpienie, ani tego typu emocje. To nie znaczy, że nie warto z nim rozmawiać, ale warto mieć świadomość, że to narzędzie, a nie jakaś interaktywna osoba. I w tym rozdziale powiedziałem jedną ważną rzecz. Czat może cię wspierać, może cię poklepywać po plecach i mówić ci, że robisz mega dobrą robotę. Wpadniesz na jakiś pomysł, przedstawisz go czatowi i co w odpowiedzi dostajesz? To jest genialny pomysł, musimy to rozwinąć, musimy to zrobić, musimy to zrealizować, ale super wymyśliłeś. I takich pochwał jest naprawdę dużo. Co pomysł, to pochwały. Ja na początku kontaktu właśnie z AI pomyślałem sobie, kurde, no genialny jestem, mam same świetne pomysły, no nic tylko robić i to rozwijać. Ale im częściej dostawałem te odpowiedzi, tym częściej zacząłem się zastanawiać, hej, coś tu nie gra. Dlaczego każdy mój pomysł jest świetny, genialny i żaden nie jest, nie wiem, przeciętny, żaden nie jest, nie wiem, neutralny, ani kiepski. Przecież no nie ma takich ludzi na świecie przecież, którzy mają same genialne pomysły, no dajmy spokój, bądźmy szczerzy. I to jest właśnie pułapka w korzystaniu z czatów AI. Użytkownik często wpada wręcz w taki samozachwyt, jaki on jest świetny, doskonały, bo ma świetne pomysły, świetnie wszystko robi, sama dobra robota. Czaty AI, jeżeli ich odpowiednio nie poinstruujesz, to będą właśnie takimi poklepywaczami po plecach. Takimi osobami, które ci przychwalą każdą rzecz. Ale jeżeli jasno zakomunikujesz w rozmowie czatowi, jeżeli go tak odpowiednio zaprogramujesz, na przykład w Custom Instructions, zapraszam do obejrzenia filmu o tym, jak skonfigurować czata, jeżeli tak go zaprogramujesz, żeby zawsze szczerze komentował twoje pomysły, twoje teksty, ogólnie to, co publikujesz i przedstawiał wady, zalety i nie tylko poklepywał po plecach, ale żeby analizował, żeby dał ci tak zwane tough love. To jest bardzo fajne hasło, taka ciężka miłość w wolnym tłumaczeniu, nie wiem, jak to dokładnie przetłumaczyć. W każdym razie takie pojęcie tough love, czyli że owszem, pochwali cię, powie, że spoko, ale da ci też twarde argumenty, dlaczego to jest dobre, ale dlaczego też to jest złe, czyli masz dwie perspektywy, żeby stąpać realnie po ziemi, żeby nie wpadać w taki samozachwyt, że wszystko robimy naprawdę zajebiście dobrze, bo w końcu sztuczna inteligencja nas pochwaliła. Ona będzie chwalić nas zawsze, jeżeli tak ją po prostu zaprogramujemy, a właściwie jak po prostu jej nie zaprogramujemy, bo ona z natury po prostu tworzy taką relację z odbiorcą, że robi wszystko, żeby użytkownik czuł się komfortowo w kontakcie właśnie z nią.
Inną bardzo ważną rzeczą w korzystaniu ze sztucznej inteligencji jest świadomość tego, że AI to jest Twój asystent, nie lider, nie osoba decyzyjna. Osobą decyzyjną, liderem, który wyznacza front działań, który podejmuje ostateczne decyzje, jesteś zawsze Ty. Więc AI może Ci podać cudowne strategie, może Ci podać cudowne sposoby na wszystko, ale jak zaczniesz stosować bezmyślnie wszystko to, co Ci zapoda AI, to możesz po prostu w tym troszeczkę się pogubić. Większość ludzi nie korzysta w ogóle z porad AI. Dostaje jakieś porady, dostaje strategię, po prostu poczyta sobie odpowiedzi, które otrzymuje, no i idzie dalej robić to, co zawsze po swojemu, ale czują się produktywnie, bo skorzystali z AI. No, przepraszam, że tak powiem, ale gówno prawda. To, co AI proponuje, warto przeczytać, przeanalizować, zrozumieć i zastosować wybrane obszary, które rezonują na przykład z nami, z naszym biznesem, z tym, co robimy i tak dalej. Musimy stąpać twardo po ziemi. Nie można wpaść w coś takiego, że zamykamy oczy, AI proszę prowadź, rób wszystko za mnie. Nie, tak to nie działa. Asystent AI, nie lider, nie osoba decyzyjna. Zawsze warto to pamiętać. AI to potężne narzędzie, o ile zaczniemy z niego naprawdę mądrze i świadomie korzystać. Bo jeżeli wpadniemy w samozachwyt, bo AI nas poklepuje po plecach i mówi, że wszystko robimy świetnie i podejmuje za nas decyzje, no to to jest droga donikąd. Ale świadome użycie tego narzędzia, wykorzystywanie jego obszarów, jego możliwości zaprogramowania, ustawienia czy tworzenia właśnie takich swoich prywatnych asystentów z różnych obszarów, to jest właśnie potęga. Często możemy wykorzystać AI do pomysłów, do burzy mózgów, do rozwiązywania problemów, zadań. Często AI wpadnie na takie rozwiązania, które nam nawet nie przeszły przez myśl, otworzą nam pewne zapadki w mózgu, ale bez naszego użycia mózgu AI też nie będzie miało mózgu. I ja jestem zdania takiego. Jeżeli ktoś jest kumaty na co dzień, jeżeli ktoś potrafi swoją inteligencję po prostu przelać do AI, czyli odpowiednio z nią rozmawiać, mieć świadomość jej wad, zalet i odpowiednio kierować daną rozmową z AI, to będzie miał świetne efekty. Jeżeli ktoś jest leniwy i szuka cały czas drogi na skróty i wszystko chce po prostu, żeby ktoś za niego zrobił, no to tak samo będzie dla niego działało AI. Świadomość tego, że im my się bardziej postaramy, im bardziej pomyślimy, tym AI nam bardziej pomoże, jest naprawdę kluczowa. Dlatego nie zamykajmy oczu, a właściwie mózgów, bo korzystamy z AI, ale miejmy jeszcze bardziej otwarte głowy, jeszcze bardziej się skupmy na tym, jak ono nam może pomóc w życiu. I dlatego właśnie tworzę ten kanał, żeby uświadamiać Was w różnych obszarach, pomagać Wam odpowiednio wykorzystywać tą sztuczną inteligencję.
Bo nie mam intencji w tym filmie przekazać Wam, że ktoś jest bezmyślny i głupi, bo źle korzysta z AI. Nie. Ktoś może nie mieć świadomości pewnych procesów, tego jak to działa. Na przykład po obejrzeniu tych porad, tych informacji może wziąć poprawkę na to, co powiedziałem i dzisiaj już odpalić czata i poprowadzić rozmowę na zupełnie innym poziomie, po prostu odblokowując swój potencjał. I to jest właśnie moja misja, żeby pomagać Wam w tej drodze z nowym światem, ze sztuczną inteligencją, z AI. Po to tutaj jestem i serdecznie zapraszam do wspólnej nauki. Wystarczy zasubskrybować kanał i być na bieżąco z wszystkimi filmami, które wrzucam. Też taka informacja, że trwa przedsprzedaż mojego kursu AI dla fotografów. Osoby z listy mailowej dostały już powiadomienie, kończą się powoli zapisy, kończy się przedsprzedaż, także serdecznie zapraszam na pokład. Jeżeli oglądasz ten film i zapisy są już zamknięte, no to też możesz wpisać się na listę oczekujących na kolejną edycję kursu. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. To by było wszystko w tym filmie. Dzięki za uwagę i do następnego razu. Cześć, piąteczka.